Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
Dziś zajrzymy do koszyka i wyjaśnimy, jak to się stało, że ten koszyk statystycznie obniżył nam inflację, bo ta z wyraźnie ponad pięciu procent w skali roku w moment obniżyła się poniżej tego psychologicznego progu. Magia? Nie. Sposób obliczania właśnie tak zwanego koszyka inflacyjnego. W tym koszyku są tak zwane wagi, tak to nazywają ekonomiści, czyli poszczególne przegródki towarów i usług, na które wydajemy nasze ciężko zarobione pieniądze. I to jest w tej historii najciekawsze, na co wydajemy i jak to się zmieniało w ostatnich latach. To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! Najpierw wyjaśnimy, co stało się z inflacją, bo inflacyjny odczyt za styczeń pokazany w lutym mówił wyraźnie, ceny rosły w tempie pięć i trzech dziesiątych procent w skali roku. Ale teraz okazało się, że wcale nie. I wskaźnik wzrostu cen i w styczniu, i w lutym znalazł się jednak poniżej działającego psychologicznie progu pięciu procent. A ta, jak to mawiają ekonomiści, rewizja w dół zbiegła się z coroczną aktualizacją koszyka inflacyjnego, czyli takiego przyjętego do celów statystycznych modelowego koszyka towarów i usług przeciętnego gospodarstwa domowego. Gusta konsumentów zmieniają się z roku na rok. Są związane z dochodami, cenami towarów i usług, preferencjami czy demografią. Koszyk inflacyjny z pewnym opóźnieniem odzwierciedla te zmiany i Główny Urząd Statystyczny musi je uwzględnić, żeby dobrze inflację wyliczyć. I tegoroczna zmiana koszyka jest duża, a więc i my, konsumenci, dokonaliśmy sporych zmian w naszych zakupowych zwyczajach. Czego więc kupujemy więcej, a czego mniej? Co obciąża nasze finanse coraz mocniej, a z jakich zakupów rezygnujemy? Po pierwsze, oczywiście żywność. Na to wydajemy najwięcej, choć coraz mniej. Udział żywności w koszyku inflacyjnym spadł i to wyraźnie z ponad dwudziestu pięciu do dwudziestu trzech i pół procent. I co ciekawe, nasz koszyk robi się coraz bardziej wege, bo spada w nim udział mięsa i wędlin, za to statystycy coraz więcej uwagi poświęcają żywności wegańskiej. Wyraźnie spada udział alkoholu i te spadki można wiązać z ogólną prozdrowotną zmianą zachodzącą w społeczeństwie.
Na pierwszym miejscu jest oczywiście pieczywo. A co dalej? Warzywa, owoce, cukier, wieprzowina, mięso drobiowe, woda mineralna, jogurty, jajka, masło, kawa i herbata. Główny wniosek? Nasze zarobki w coraz mniejszym stopniu przeznaczamy na podstawowe wydatki związane z wyżywieniem, a coraz bardziej możemy sobie pozwolić na inne wydatki. Na drugim miejscu naszych comiesięcznych wydatków jest mieszkanie. Koszty jego użytkowania to prawie dwadzieścia procent naszego koszyka inflacyjnego, ale też w ogólnym inflacyjnym rozrachunku ważą one mniej niż w ubiegłym roku, mimo że rachunki za mieszkanie rosną cały czas. W lutym były o dziesięć procent wyższe niż rok temu. A co zmieniło się w inflacyjnym koszyku? Jest w nim mniej gazu, prądu i opału, za to więcej ciepła systemowego z kaloryferów. Statystycy zauważają też rosnący w ogólnym inflacyjnym rozrachunku udział opłat za wynajem mieszkań. No a do tego wszystkiego dochodzi jeszcze wyposażenie mieszkania. pięć procent naszego koszyka. I trzecia kategoria naszego koszyka, która zadziwiła w tym roku ekonomistów skalą swojego wzrostu, bo inflację kształtują coraz mocniej ceny transportu. Kupujemy samochody i coraz więcej nimi jeździmy, kupujemy więc więcej paliw. Jesteśmy mobilni, w związku z tym i w strukturze naszych wydatków pieniądze, jakie wydajemy na transport, cały czas rosną. A teraz wzrosły zauważalnie i zajmują już ponad jedenaście procent naszego inflacyjnego koszyka. I teraz czas na kolejne rosnące kategorie, to rekreacja i kultura oraz hotele i restauracje. To może wpisywać się w trend, o którym ekonomiści mówią od miesięcy, że zamiast wydawać na towary, wolimy wydawać na usługi, czyli wziąć rodzinę na obiad do restauracji, wyjechać na weekend, wyjść do kina albo poćwiczyć na siłowni. Z tym ostatnim wiąże się też wzrost w koszyku udziału wydatków na zdrowie. To jedna z największych korekt w górę, a wiąże się ze zmianami po pierwsze demograficznymi, czyli starzeniem społeczeństwa, a po drugie społecznymi, czyli ogólnym rosnącym dbaniu o własne zdrowie. To jeszcze krótko, co poza tym statystycy wkładają do modelowego koszyka opisującego nasze zachowania? Edukację, łączność czy odzież i obuwie. I co ciekawe, ta ostatnia kategoria z roku na rok coraz bardziej maleje. Czyżbyśmy nie chcieli już na potęgę kupować nowych kurtek, butów i spodni?
Oczywiście każdy ma swój własny koszyk inflacyjny, tak jak każdy ma swoją własną inflację, bo jedni więcej wydają na żywność, inni na benzynę, a jeszcze innym dochód zjadają koszty związane z mieszkaniem. Ale ciekawie jest porównać się z takim modelowym koszykiem statystyków, bo pokazuje interesujące trendy zachodzące wśród nas wszystkich. Podcast przygotował i przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.